Cześć, czołem moi piwomaniacy. Cześć, czołem moi piwomaniacy. Wracamy z kolejnym odcinkiem, takim w pełnej formie, bez montażu, bez cięcia. Dzisiaj będziemy opowiadać o filmie, nie o filmie, tylko o piwie, które uwielbiam pić, które mogę każdemu polecić. To jest Oatmeal Stout z browaru Trzech Kumpli Auti, ale na potrzebę tego filmu możemy uznać, że jego nie piłem i będę zaskoczony smakiem tego piwa. Oczywiście to jest żart, postaram się opisać jak najbardziej się da, natomiast to piwo piłem, mam w piwnicy i jak mam ochotę sobie coś wypić, to biorę coś właśnie z regału piw, które często i regularnie pijam, bo są dobre i sprawdzone. A to nie jest jakby coś takiego zwyczajnego, bo zazwyczaj pijam piwa różne, więc ta półka naprawdę się musi wyznaczać dobrą jakością piw. Auti, nie wiem, czy w tym roku wygrał jakieś konkursy, czy nie, natomiast Wheelers, czyli ten mniejszy brat Autiego, w 2020 chyba trzecim wygrał pierwsze miejsce na Stouta, więc też polecam. Zresztą piwa z browaru Trzech Kumpli bardzo mocno polecam. Data ważności 24 kwiecień 2025. O, mamy nawet napis Twoje zdrowie tutaj na denku. Tego to bym się nie spodziewał. Nie wiem, czy zobaczycie, czy nie. Morskiej legendy nie będę czytać. Szkoda czasu, ale przynajmniej powiedzmy, ile tu mamy. 15%, 15,5% Belgii, 5,5% alkoholu. I teraz jest ten moment, w którym wszyscy barmani i wszyscy ludzie, którzy mówią, lejemy piwo po brzegu, zróbcie pauzę albo nie oglądajcie, bo dla was będzie coś, co was niestety może zaboleć. Czyli przelewamy. Ból, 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 ból. Zobaczymy, czy będzie ten efekt pięknej takiej fali azotowej. No ale ta pianka nie jest taka idealna. Nie jest taka drobnopęcherzykowa, jak bym sądził na azocie, chociaż nie. Tu na samym dole jest, o, już pojechało takie ładne kakao, czekolada, kawa. Dobra, wy tego nie zobaczycie, ja tego też nie zauważyłem. Z takiego szerokiego szkła piwo jest nieprzejrzyste, ciemne, już tutaj poszły pierwsze aromaty. No to zaczynamy wąchać. Kawowe, takie, trochę takie, oj, coś mnie zaskoczyło teraz. Trochę wędzone.
Kakao, kawka, no i wędzony klimacik. Nie wiem czemu, ale jest. Pachnie jak na Oatmeal Stouta. Tak, 9 na 10. Dobra, pijemy, bo to piwo się nie może zmarnować. Po nagraniu je sobie z przyjemnością dokończę. O matko. Pierwszy łyk razem z tą pianą dał takie aksamitne, aksamitne doznania na języku. Do tego się pojawia czekolada. Nie takie kakao, ale bardziej czekolada. Gorzka, troszkę pojawiają się słodkie nuty słodowe. Teraz taka gorzkość kakao. Piwo na języku jest takie pełne, treściwe. Kawowe się pojawiły nuty. To piwo trzyma fason. To jest to piwo, które lubię pić. To powiem jeszcze może na finiszu tego filmu, jakie jeszcze piwa lubię. Wheelers z browaru Trzech Kumpli, browar Fortuna Miłosławy, Komesy, Fortuny, Barley Winy, Portery Bałtyckie, Portery Bałtyckie z maliną mam w swojej piwniczce. Co jeszcze? Pani Pani Wheat IPA, ale ta wersja bazowa, nie te mocniejsze. Co jeszcze? Z takich klasycznych, zwykłych piw, które można dostać w sklepie. Pinta, jakieś tam powiedzmy, Atak Chmielu to być może nie, ale Hazy Delivery to jest piwo, które jest seryjnie wydawane przez Pintę. Co jeszcze? Ale Browar, Rolling Jack, Crazy Mike jest dobrym piwem. Coś z tego browaru, co jest obok nas w Gdańsku, Żywe się nazywa, browar Amber, Żywe, Porter Bałtycki z Ambera, nawet te bezalkoholowe piwa są ciekawymi, mango bezalkoholowe. Jeśli macie okazję, Cieszyn, Pilsner, jeszcze jak znajdziecie Noszaka, to też, to jest coś, co lubię. Mam jeszcze na mojej tej półeczce takie piwa właśnie w stylach Foreign Extra Stout z browaru mazurskiego, ale to jest akurat browar rzemieślniczy z Ełku, więc to raczej jest mało dostępny. No tych piw jest sporo. Być może zejdę do piwnicy i zrobię takie zestawienie piw, które lubię, które mogę z czystym sumieniem dla Was polecić. A na razie kończę i będę to piwo pić do końca. I idąc za starą tradycją, będę tym fistaszkiem kończyć film. Abracadabra, pstryk!